Udało się zdecydowanie więcej niż pierwotnie myśleliśmy, bo nie ma co ukrywać, obawy różnego rodzaju były. Impreza, która jest rozrzucona zarówno poza Kraków, jak i Małopolskę, to organizacyjnie naprawdę było przedsięwzięcie karkołomne. A tu w Krakowie było kilka hitów absolutnych. Na pewno rynek główny, teqball, mimo różnych przeciwności losu związanych z pogodą, pełne trybuny, a poza tym przed telebimem co najmniej drugie tyle ludzi stojących na zewnątrz. Rozmawiałem z prezydentem Europejskiej Wspólnoty Komitetów Olimpijskich, panem Kapralosem. Powiedział, że po prostu to była wizytówka nie tylko Krakowa, ale całych igrzysk i na tej wizytówce też będą budowali prestiż igrzysk przed następną edycją. Pokazaliśmy coś, co po prostu zauroczyło kibiców, zauroczyło władze europejskich federacji. Prezes Światowej Federacji Pięcioboju Nowoczesnego powiedział, że dla niego to jest poziom Igrzysk Olimpijskich, a budżet jest <clears throat> kilkunastokrotnie mniejszy. To jest oczywiście coś, co powoduje, iż możemy mówić o zadowoleniu, ale pamiętajmy, że no, żyjemy w kraju, w którym dość duże rozproszenie myśli jest, tak delikatnie to określę, więc między sukcesem a nawet katastrofą dzisiaj nie ma już cienkiej linii, cienkiej granicy. Po prostu bardzo łatwo z każdego wydarzenia spróbować zrobić coś, co będzie oceniane negatywnie, a z tego, co jest pozytywne, jedni chcą to zauważyć, inni nie.